Zastanawiasz się nad posiadaniem węża, ale boisz się, że zostaniesz ukąszony? W tym filmie podam Ci 5 gatunków węży, które naprawdę mogą Cię miło zaskoczyć. Wow! Nie, zdecydowanie nie będzie to pyton skalny. Jednym z najpopularniejszych gatunków w hodowli jest wąż zbożowy. Występujący i zamieszkujący Amerykę Północną. Wąż właściwy potrafi być naprawdę wyluzowany. Swoją drogą, wąż numer 5 pewnie Was zaskoczy. Bardzo chętnie współpracujący. Oczywiście mogą się zdarzyć zadziorne sztuki, mogą się zdarzyć takie, które będą chciały Cię odstraszyć. Ale w większości wypadków są to naprawdę towarzyskie i chętne do współpracy zwierzęta. Bardzo ciekawskie, aktywne i ruchliwe węże, które oczywiście mogą przejawiać, jak wspomniałem wcześniej, delikatną agresję, ale jak możecie zobaczyć, będąc już na rękach, te zwierzaki są naprawdę mega wychillowane. Jako młode osobniki bywają delikatnie zaciekłe i kąśliwe. Jednakże ich rozmiary są naprawdę niewielkie, bo mówimy tutaj o tego typu sznuróweczkach. Ale już jako podrostki i dorosłe węże są to zwierzaki bardzo ciekawskie, które nie przejawiają skłonności do agresji. Oczywiście w tym momencie muszę Wam powiedzieć, że są zwierzęta, które nie nadają się do wyciągania. Jednakże ja swoje węże lubię od czasu do czasu wyciągnąć, zrobić z nimi jakąś interakcję, bo dzięki temu budujemy jakąś więź. One przyzwyczajają się do mojego zapachu i z każdym dniem stają się coraz bardziej ufne. Są to zwierzaki, które od małego są u mnie i jak widzieliście przed chwilą, włożenie ręki i wyciągnięcie jednego z tych ślicznych węży właściwych nie wiązało się z żadną agresją ani z żadnym stresem. Wszystko dlatego, że są to zwierzaki, które są przyzwyczajone do mojego zapachu. I jak możecie zwrócić teraz uwagę, ciekawsko wącha, macha języczkiem, nie przejawiając przy tym żadnej chęci ukąszenia. Zdecydowanie kolejnym dobrym przykładem będzie kolejny przedstawiciel węży właściwych. Mówimy tutaj o tym małym, skrytym zwierzaku, który gdzieś tutaj się znajduje.
Widzicie, jak na spokojnie wkładam rękę, wyciągam łobuza i pomimo tego, że lubi się schować, pomimo tego, że troszeczkę ma tutaj dekoracji, które przeszkadzają w wyciągnięciu, jak widzicie, jest to kolejny zwierzak, który nie przejawia większej agresji. Węże właściwe charakteryzują się dosyć smukłą i stosunkowo krótką budową ciała, bo dorosłe osobniki rzadko kiedy przekraczają 1,5 metra. Oczywiście zdarzają się gatunki, które są naprawdę ogromne, ale o tym zrobimy kiedyś inny film. Ale tak jak w tym wypadku mamy tutaj dorosłą samicę, która, jak możecie zobaczyć, nie jest masakrycznie wielka. Tak jak w tym wypadku ten Lampropeltis, który potocznie nazywany jest wężem mlecznym, jak możecie zauważyć, jest to kolejny gatunek, który na rękach naprawdę nie przejawia agresji. Ciekawski, badawczy, języczek sobie lata, sprawdzamy, co jest grane, co się dzieje dookoła, ale jak widzieliście przy pierwszej interakcji w ogóle nie przejawiał chęci kąsania. Swoją drogą, posiadając reptarium, naprawdę dysponuję niewielką ilością czasu. Ale w tym tygodniu udało mi się wygospodarować chwilę i wbić na targi do Warszawy ZooEgzotyka 7 kwietnia. Koniecznie wbijajcie, chcę się z wami zobaczyć. Link do biletów online macie w opisie tego filmu, a my przejdźmy do następnego gatunku, jakim jest jeden z dusicieli. Kolejny ikoniczny gatunek, jakim jest pyton królewski. Jest to jeden chyba z najpopularniejszych węży, jakie występują w hodowlach. Mamy tutaj do czynienia z pięknym pytonem królewskim. Zobaczcie sobie go. Jak pewnie większość z Was wie, pytony królewskie to już nie są węże właściwe. Tutaj mówimy o bardzo kompaktowym dusicielu, co już brzmi stosunkowo majestatycznie. Jak możecie zwrócić uwagę, mamy tutaj dobrze widoczne termoreceptory, które potrafią lokalizować naprawdę z dużą dokładnością zwierzęta karmowe. Są to zwierzaki, które z angielskiego nazywane są ball pythons. Dlaczego? Właśnie dlatego, że w większości przypadków zamiast ataków w obronie wybierają właśnie takie zwinięcie się w kulkę i schowanie głowy. Jest to ich sposób obronny. Dlatego są to zwierzaki, które w przeważającej ilości wypadków nie decydują się na ukąszenie. Oczywiście musicie pamiętać, że jak przy wszystkich zwierzętach nie jest to regułą i zdarzają się odstępstwa od tego, co mówię.
Coś, co się zdarza dużo częściej, to zarówno przy wężach właściwych, jak i przy dusicielach. Młode węże potrafią być kąśliwe i zachowywać się naprawdę niegrzecznie. Jednakże, biorąc pod uwagę gabaryty, a jak widzicie, ten młodziak jest naprawdę niewielki, siła i skutki ewentualnego ukąszenia są naprawdę niewielkie. Wystarczy kilka prostych reakcji, żeby tego zwierzaka przyzwyczaić do siebie. Przede wszystkim najprostszą sprawą jest wzięcie go pełną dłonią, nie skradanie się palcem, bo wtedy może chcieć zaatakować, ale podejście stanowczo i odważnie, przykrywając go całą dłonią. I w tym momencie mamy takiego ślicznego kluseczka, który powolutku będzie się do nas naprawdę bardzo fajnie przyzwyczajał. Ale pamiętajcie też o jednej bardzo ważnej rzeczy, że tego typu wężyk rośnie. A jak to mówiły nasze babcie, czym skorupka za młodu nasiąknie, tego Jan nie będzie umiał. Czy jakoś tak, wiecie, o co mi chodzi. Czwarty na liście i jeden z moich ulubionych gatunków. Wąż dużo większych gabarytów, również jak poprzednik dusiciel. Boa cesarski w wielu odmianach barwnych, naprawdę ciekawe. Węże, które wymagają już troszeczkę więcej zachodu, mogą wydawać się dużo bardziej przerażające i co bardzo ważne, rosnące naprawdę niemałe, bo samica spokojnie osiągnie ponad 2 metry i możemy tutaj się spodziewać nawet grubo ponad 2,5 metra. Ale dobrze wysocjalizowany zwierzak sprawi Wam naprawdę wiele radości. Wprawdzie jest to opcja już dla tych odważniejszych, z większą ilością miejsca, ale te zwierzęta są naprawdę obłędne. I tak jak w tym wypadku mamy tutaj piękną samicę Hypo Jungle IMG, którą swoją drogą wezmę ze sobą na targi do Warszawy. Przyjrzyjcie się jej z bliska, bo jest naprawdę świetna. Tak jak w przypadku poprzedniego węża, jakim był pyton królewski, musimy pamiętać o tym, że te zwierzęta też rosną i potrafią osiągnąć naprawdę spore rozmiary. Zobaczcie tutaj tylko na boasa Pusie, boasa Adiego. Jej rozmiar głowy jest naprawdę ogromny, prawie jak moja dłoń. Są to zwierzęta, które z wiekiem stają się naprawdę wychillowane i jednakże Biorąc pod uwagę gabaryty, nie są to już zwierzaki, które możemy spokojnie zostawić na przykład z małym dzieckiem. Aczkolwiek przy odpowiedniej opiece, przy odpowiednim podejściu, odpowiedniej socjalizacji sprawdzają się naprawdę rewelacyjnie jako zwierzęta domowe. No i oczywiście przy tych rozmiarach budzą już naprawdę spory respekt i podziw wśród większości ludzi. Następny zwierzak, wbrew obiegowej opinii, moim zdaniem jest naprawdę wychillowany i nie przejawia chęci do ukąszenia. A przynajmniej nie w sytuacji, kiedy jest na rękach u swojego właściciela. Mowa tutaj oczywiście o tej pięknej kluseczce, ale biorąc pod uwagę, że jest to wąż, który nie przez przypadek znajduje się na końcu tej listy, przy nich, ich temperamencie musimy zachować pewną ostrożność i pewne schematy. Tak jak w tym wypadku delikatnie głaszczemy ją. Później troszeczkę podsuwamy do siebie hakiem, to w tym momencie mamy już zwierzaka, którego spokojnie, wylewając odrobinę miseczkę z wody, możemy wyciągnąć. Jak możecie zobaczyć, nie chce we mnie strzelać, nie jest agresywna, jest naprawdę spokojna, pomimo swojego zaciekłego wyglądu i bardzo, ale to bardzo drapieżnej mimice pyska. Są to naprawdę mega fajne zwierzaki. Zachowują się głośno, potrafią głośniej syczeć, pokazując swoje niezadowolenie. Pracując już chwilę z tym zwierzakiem, są to naprawdę łatwe do odczytania węże. Pyton krwisty, bo właśnie o tym gatunku mówimy, który przez lata był owiany złą sławą, naprawdę daje jasne i czytelne znaki, kiedy możemy się z nim bawić dalej, a kiedy powinniśmy przestać. Jak widzicie, dużych rozmiarów klucha, która naprawdę ma morderczy uścisk i jest mega szybka, jeżeli chodzi o atak. Wprawdzie z racji na gabaryty i budowę ciała te ataki nie są dalekie i z reguły poluje na swoje ofiary z przyczajki. Tak moim zdaniem są to zwierzaki, które naprawdę warto wziąć przynajmniej pod uwagę, jeżeli chodzi o węża jako zwierzak domowy. Zobaczcie, zachowuje się w zupełności spokojnie. Fakt faktem, że nie jest to wąż nadrzewny i to, że trzymam ją teraz na rękach, w jakimś tam stopniu na pewno nie jest dla niej super komfortowe i próbuje ewidentnie zejść z tych rąk, tak jak możecie zwrócić uwagę. W ogóle nie przejawia agresji, będąc na rękach. Zachowuje się bardzo spokojnie, bez napinki. Ściska mnie, żeby czuć się bezpiecznie. Są to naprawdę świetne zwierzaki. Ogromny wąż, nie za długi, nie za krótki, gruby i ciężki, ale swoją drogą bardzo fajny. Moi kochani, no i tym pięknym i oszałamiającym pytonem krwistym kończymy dzisiejszą tematykę odcinka. Jednakże, jeżeli zostałeś do końca, to znaczy, że naprawdę lubisz te zwierzaki i chcesz się o nich dowiedzieć więcej. I właśnie dla Ciebie mam rewelacyjną opcję dołączenia do Wildlife Family. Już w tym momencie w opisie tego filmu znajduje się link do Patronite'a, gdzie możesz zostać honorowym patronem jednego z naszych zwierzaków. Koniecznie wbijaj, obczaj, poszukaj tego, co Cię interesuje. Na dzień dzisiejszy znajdują się tam jedne z naszych największych węży. Tyle ode mnie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!